Witamy w kolejnym odcinku poradnika geograficznego. Dziś dowiesz się lub przypomnisz sobie o jednym z najbardziej obszernych działów, jeżeli chodzi o procesy egzogeniczne. Jest to również dział, który sprawia najwięcej problemów maturzystom, czyli niszczycielska i budująca działalność lodowców górskich i lądolodów. Nie musimy jechać daleko w wysokie szerokości geograficzne, by zobaczyć działalność lądolodu. W Polsce w czwartorzędzie, który należał do ery kenozoicznej, miało miejsce zlodowacenie. Na początku jednak rozróżnijmy lodowiec górski od lądolodu. Lodowiec to nagromadzona na powierzchni duża masa lodu, która pod wpływem grawitacji porusza się w dół. Lodowce powstają lokalnie. Lądolód natomiast jest to bardzo rozległa pokrywa lodu, biegnąca we wszystkich kierunkach, pokrywając duże powierzchnie kontynentu. Aktualnie na świecie występują tylko dwa lądolody. Jeden jest na Antarktydzie i drugi na Grenlandii. Lodowców górskich mamy zdecydowanie więcej. Jak w ogóle powstają lodowce? Musimy spełnić trzy warunki. Obszar, na którym ma powstać lodowiec, musi znajdować się powyżej granicy wiecznego lub jak częściej używane granicy wieloletniego śniegu ze względu na globalne ocieplenie. W środowisku naukowym odchodzi się od terminologii granicy wiecznego śniegu, gdyż część naukowców twierdzi, iż nie będzie pokrywy wiecznego śniegu. Ta granica to miejsce, w którym więcej śniegu przybywa niż ubywa. Oczywiście jest tam temperatura poniżej zera, bo gdybyśmy mieli powyżej, to temperatura będzie powodowała topnienie się śniegu. Granica wieloletniego śniegu znajduje się najwyżej tam, gdzie jest najcieplej, czyli w strefie zwrotnikowej. Dlatego właśnie zapamiętaj, że na równiku granica wieloletniego śniegu znajduje się bardzo wysoko, lecz nie jest to najwyższe miejsce. Najniżej natomiast występuje na biegunach, wynosi ona zaledwie parę metrów. Drugim czynnikiem jest duża ilość opadów śniegu. Możemy mieć bardzo niską temperaturę, lecz ze względu na kontynentalizm i bardzo suchy klimat nie będzie taka wysoka suma opadów, a żeby powstał lodowiec, musi być dużo śniegu. Trzecim czynnikiem do powstania lodowców jest odpowiednia rzeźba terenu. By mógł gromadzić się śnieg, musi być odpowiednie zagłębienie. Może być to dolina lub inna wklęsła forma terenu. Teraz, gdy mamy spełnione te trzy warunki, opiszmy powstawanie firnu, czyli lodu lodowcowego. Na początku występuje opad śniegu. Później za dnia, ze względu na wyższe temperatury, śnieg lekko się topi i w nocy spadnie kolejna warstwa. I tak powstaje nam powoli lodowcowa kanapka.
Teraz górna warstwa naciska na niższą warstwę i prasuje ją i powoduje, iż częściowo ta dolna warstwa się topi i spływa ta rozpuszczona woda niżej i zamarza. Tak powstaje fir. Ma on niebieskawą barwę. Później lód firnowy jest dalej naciskany i powstaje niebieski lód lodowcowy. Ten materiał ma właściwości plastyczne. Dzięki niemu lodowiec może spłynąć w dół. Gdy w polu firnowym, czyli tym zagłębieniu, gdzie akurat gromadzi się śnieg, który jest, tak jakbyśmy powiedzieli, taką wanną, dojdzie do zbyt dużego napełnienia, nasz lód zaczyna spływać w dół pod wpływem siły grawitacji. Wyróżniamy cztery typy lodowców górskich: alpejski, himalajski, fieldowy i piedmontowy. Warto znać ich kształty, lecz większe prawdopodobieństwo wystąpienia zadania z rozpoznawaniem lodowców może wystąpić na olimpiadzie geograficznej czy innych konkursach. Przejdźmy do form, jakie powstają przy lodowcach. Przy niszczącej działalności, nazywanej egzeracją, powstaje dolina U-kształtna. Są to doliny V-kształtne, przekształcone przez jęzor lodowca. W profilu poprzecznym doliny przypominają literę U. Kolejną formą są kotły lodowcowe. Są to zagłębienia, które wytworzyły się w miejscu występowania pola firnowego. W tych kotłach lodowcowych, jeżeli wytopiła się woda polodowcowa, to mamy do czynienia z jeziorem polodowcowym cyrkowym. Następną formą jest muton, czyli wygładzony pagórek. W Polsce lokalna nazwa mutona to baraniec. Jeżeli chodzi o akumulacyjną działalność lodowca, to powstają moreny. Morena środkowa, denna, boczna czy czołowa, która jest naturalną granicą lodowca. Morena to po prostu falista lub wypukła powierzchnia zbudowana z osadów wytopionych lub transportowanych przez lodowiec. Teraz przejdźmy do form pochodzących od działalności lądolodu. Wyróżniamy tutaj formy glacjalne, czyli te formy, które powstały w wyniku działalności lądolodu, jak i fluwioglacjalne, czyli powstałe wskutek roztopowych wód lądolodu. Do glacjalnych form zaliczamy morenę czołową, czyli tak jak w przypadku lodowca, akumulacyjną formę stworzoną z osadów transportowanych przed czołem lądolodu. Są zbudowane z gliny zwałowej, która jest naturalną granicą lądolodu. Kolejną formą są głazy narzutowe lub inaczej nazywane eratykami. Są to duże fragmenty skał przeniesione przez lądolód. Na maturze jednak spotkasz się częściej z formami fluwioglacjalnymi. Mamy po pierwsze rynny polodowcowe. Są to długie, dość głębokie zagłębienia, które powstały w wyniku rzeźbienia podłoża pod wpływem ciśnienia hydrostatycznego Pod lądolodem. Są to najgłębsze jeziora w Polsce. Przykładem takiego jeziora jest oczywiście jezioro Wigry czy Hańcza. Kolejną formą są pradoliny, czyli dość szerokie doliny powstałe w wyniku wyżłobienia przez wody roztopowe przed moreną czołową. Biegną one równolegle do czoła lodowca. Następnie mamy sandry, czyli wielkie stożki napływowe zbudowane ze żwirów i piasków. Na sandrach wykształciły się w Polsce gleby bielicowe. Gleby bielicowe, w ramach przypomnienia, są charakterystyczne dla klimatu umiarkowanego, chłodnego, kontynentalnego, na których wykształca się formacja roślinna tajga. Później mamy ozy i kemy, czyli pagórki, które tworzyły się w wyniku akumulacji osadów przez wody polodowcowe. Kemy utworzyły się w szczelinach lodowcowych, ozy natomiast to długie formy zbudowane z piasków i żwirów osadzonych przez wody płynące pod lodem w szczelinach lub tunelach lodowcowych. Oprócz tego zapamiętaj, że w Polsce najsłynniejszymi zlodowaceniami było zlodowacenie podlaskie, południowo-polskie, inaczej nazywane zlodowaceniem Sanu, zlodowacenie Odry, czyli środkowo-polskie i zlodowacenie północno-polskie, czyli zlodowacenie Wisły. W miejscu, gdzie formy glacjalne są zauważalne, to mówimy o rzeźbie młodoglacjalnej. Jest ono charakterystyczne dla pasu nizin, pojezierzy i pobrzeży. Rzeźba staroglacjalna występuje tam, gdzie większość form polodowcowych zostało już zniszczona przez inne procesy zewnętrzne. Przejdźmy teraz do zadań związanymi z działalnością lodowców górskich i lądolodów. Uzupełnij tabelę wyjaśniając genezę wymienionych jezior. Jezioro Wigry jest to jezioro rynnowe. Powstało w wyniku erozyjnej działalności wód polodowcowych, które żłobiły teren pod ciśnieniem hydrostatycznym pod lądolodem. Czarny Staw w Tatrach jest to jezioro polodowcowe cyrkowe. Powstało w wyniku wytopienia wody w miejscu, gdzie jest pole firnowe. Podaj wiek geologiczny powstania mis jeziornych wymienionych w tabeli. Mamy do wyboru plejstocen, holocen i trzeciorzęd. Oczywiście wiemy, że zlodowacenie miało miejsce w czwartorzędzie, ale mamy plejstocen i holocen. My żyjemy w holocenie, a zlodowacenie miało miejsce w plejstocenie. Jeżeli chciałbyś się więcej dowiedzieć o okresach oraz erach, to film o dziejach Ziemi w linku poniżej. Drugie zadanie. Na rysunku przedstawiono plan batymetryczny północnego fragmentu jeziora Narie, położonego w zachodniej części województwa warmińsko-mazurskiego. Izobato poprowadzono co 5 metrów. Zaznacz poprawne dokończenie zdania. Misa jeziora przedstawionego na rysunku powstała w wyniku A. Erozyjnej działalności wód płynących pod lądolodem. B. Zatarasowania odpływu wód przez materiał morenowy. C. Działalności lodu lodowcowego w cyrku lodowcowym. D. Wytopienia się bryły martwego lodu pozostawionego przez lodowiec. Mamy tutaj opisy różnych jezior polodowcowych. Tutaj natomiast należy rozpoznać na podstawie kształtu oraz głębokości. To jezioro jest dość podłużne, jest też również głębokie. Jest to jezioro typu rynnowego. Kształtem przypomina rynnę, więc jest to odpowiedź A, czyli powstał w wyniku niszczącej działalności wód płynących pod lądolodem. Zaznacz nazwę jeziora, którego misa ma genezę podobną do genezy misji jeziora przedstawionego na rysunku. Jezioro A. Drużno to jezioro typu deltowego, B to Gopło, jezioro typu rynnowego, C. Jezioro Łebsko, jezioro przybrzeżne i jezioro D. Włocławskie. Jest to jezioro typu antropogenicznego, czyli powstało w wyniku działalności człowieka. Na mapie 1 przedstawiono przebieg głównych dolin podczwartorzędowych w Polsce na tle współczesnej sieci rzecznej, a na mapie 2 zasięgi najważniejszych zlodowaceń plejstoceńskich. Literą X wskazano wybrany obszar w Polsce wyznaczony zasięgami dwóch zlodowaceń. W północno-wschodniej Polsce grubość osadów plejstoceńskich miejscami przekracza 200 metrów i jest dużo większa niż na wielu innych obszarach Polski. Uzasadnij, dlaczego w południowo-wschodniej Polsce na obszarze oznaczonym literą X grubość osadów plejstoceńskich jest mniejsza niż w północno-wschodniej Polsce. Obszar oznaczony literą X był objęty jednym zlodowaceniem, a obszar ten drugi został objęty zlodowaceniami wszystkimi w plejstocenie, więc tam, gdzie było więcej zlodowaceń, tam było więcej osadów polodowcowych. Kolejne zadanie. Przyporządkuj każdemu opisowi właściwą nazwę formy rzeźby i nazwę regionu Polski, dla którego ta forma rzeźby jest charakterystyczna. Wpisz do tabeli nazwy wybrane spośród podanych poniżej. Pierwsza forma. Forma rzeźby o nieskowatym kształcie i stromych zboczach, która powstała na skutek erozji podłoża w polu firnowym. Jest to cyrk lodowcowy. Cyrki lodowcowe występują w górach, gdyż miało tam miejsce zlodowacenie lokalne. Są też charakterystyczne bardzo dla Karkonoskiego Parku Narodowego, więc cyrki lodowcowe będą głównie występowały z podanych regionów w Karkonoszach. Kolejna forma. Wydłużone zagłębienie, które zostało utworzone głównie przez wody płynące pod lądolodem, występujące na obszarach wysoczyzn morenowych lub sandrów. Mamy po raz kolejny rynnę polodowcową. By akurat określić, gdzie znajduje się rynna polodowcowa, Spróbujmy zlokalizować najgłębsze jeziora w Polsce, czyli Hańcza, Wigry. Jest to oczywiście Pojezierze Suwalskie. I trzecia forma, wydłużone zagłębienie równoległe do czoła lądolodu, które powstało na skutek erozyjnej działalności rzek, odprowadzającej wody roztopowe oraz wody rzek płynących ku czołu lądolodu. Jest opis pradoliny. Pradoliny przede wszystkim występują w pasie nizin, charakterystyczna bardzo w pasie nizin, na Nizinie Mazowieckiej, pradolina warszawsko-berlińska. Dziękujemy za uwagę. Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę oraz suba. Zapraszamy również do skorzystania z naszego kursu maturalnego. Są tam opracowane arkusze z poprzednich lat. Znajduje się tam odpowiedź proponowana przez Centralną Komisję Egzaminacyjną, jak również opracowane przez nas audio, gdzie tłumaczymy poszczególne zjawiska, jak również inne odpowiedzi, które mogłyby się pojawić na egzaminie. Część kursu jest za darmo, więc zachęcamy, by sprawdzić, czy taka forma będzie odpowiadała.